Czy uważasz, że twój kot cię kocha? Większość właścicieli tak myśli, ale prawda jest taka, że koty kochają w tak subtelny sposób, że wiele z nich nigdy nie zauważa oznak. Dziś odkryjesz dziesięć sekretnych i wzruszających sposobów, w jaki twój kot okazuje ci prawdziwą miłość, a których być może nigdy nie zauważyłeś. Siódmy znak wywoła u ciebie gęsią skórkę. A jeśli go rozpoznajesz, to dlatego, że twój kot ufa ci bardziej niż komukolwiek innemu na świecie. Znak jeden. Mruga powoli patrząc na ciebie. Czy zauważyłeś kiedyś, jak twój kot patrzy na ciebie, gdy jest zrelaksowany i spokojnie cię obserwuje? Nagle mruga bardzo powoli, jakby czas zwalniał tylko między wami dwojgiem. Ten gest, ignorowany przez wiele osób, jest jednym z najgłębszych znaków miłości i zaufania, jaki może okazać kot. Dla kotów mruganie powoli jest jak powiedzenie: czuję się bezpiecznie z tobą. Ufam ci tak bardzo, że mogę nawet zamknąć oczy. To język cichej miłości. Na wolności koty rzadko zamykają oczy na inną żywą istotę. Są myśliwymi, zawsze czujnymi, zawsze wypatrującymi jakiegokolwiek zagrożenia. Ale z tobą tracą czujność. Poddają się. A co więcej, czasami oczekują nawet, że mrugniesz. Jeśli mrugniesz powoli, powoli, bez pośpiechu, mówisz w odpowiedzi: ja też cię kocham. I ja też ci ufam. To mały rytuał. Prosty, prawie niezauważalny, ale pełen znaczenia. Tak koty budują prawdziwe więzi. Więc następnym razem, gdy twój kot spojrzy na ciebie pogodnymi oczami i powoli mrugnie, nie ignoruj tego. Odpowiedz, ponieważ w tym małym geście kryje się miłość większa, niż możesz sobie wyobrazić. Znak dwa. Chodzi za tobą nawet do łazienki. Może się to wydawać dziwne, a nawet śmieszne, ale jeśli twój kot idzie za tobą do łazienki, to nie jest to naruszenie prywatności. To miłość. Czysta i prosta. Koty są terytorialnymi i niezwykle wybiórczymi stworzeniami. Nie podążają za byle kim, ani nie interesują się każdym ruchem. Dlaczego więc ze wszystkich osób w domu to właśnie twój kot wybiera podążanie za tobą, nawet w najbardziej intymnych momentach? Ponieważ dla niego jesteś centrum wszechświata. Kiedy kot idzie za tobą do łazienki, mówi, gdziekolwiek pójdziesz, chcę tam być. Nawet jeśli tylko na kilka minut, nawet jeśli nic się nie stanie. Chcę po prostu być blisko. Niektórzy eksperci twierdzą, że łazienka jest jednym z najcichszych miejsc w domu, dlatego kot czuje, że może być blisko ciebie w cichszym otoczeniu bez rozpraszaczy. Inni twierdzą, że jest to sposób na okazanie czujności i uczucia, jakby chciał powiedzieć: ty się mną zajmij, teraz pozwól mi zaopiekować się tobą. Może nigdy o tym nie myślałeś, ale sam fakt słyszenia twoich kroków i podążania za tobą jest dla niego sposobem na oświadczenie. Twoja obecność daje mi spokój. Twoja nieobecność sprawia, że jestem ciekawy.
Więc następnym razem, gdy pchnie drzwi łapą lub miauczy na zewnątrz, nie wściekaj się. To jeden z jego najprostszych sposobów powiedzenia: hej, człowieku, lubię cię. trzy. Leży na plecach. Jeśli twój kot kiedykolwiek położył się na podłodze brzuchem do góry, zwłaszcza gdy byłeś blisko, wiedz jedno, poddaje się tobie. Ten gest, często postrzegany jako po prostu słodycz, w rzeczywistości ma głębokie znaczenie w kocim świecie. Brzuch jest najbardziej wrażliwą częścią ciała kota. Zawiera on ważne organy, a żaden kot w stanie gotowości nie odsłoniłby się w ten sposób. Kiedy odwraca się i pokazuje ci tę część, mówi: czuję się całkowicie bezpiecznie u twojego boku. Ufam ci całym swoim życiem. Jest to akt emocjonalnego poddania się. Ale uważaj, to niekoniecznie oznacza, że twój kot chce być głaskany po brzuchu. Wiele kotów nie lubi być tam dotykanych i to jest w porządku. Sam gest wystarczy. Twój kot o nic nie prosi. Po prostu pokazuje ci, jak bardzo czuje się chroniony. Pomyśl o tym jak o sytuacji, gdy ktoś kładzie głowę na twoich kolanach. Może nic nie mówić, ale gest jest przesłaniem. Tak samo jest z kotami. Czasami najgłębsza miłość to taka, która nie prosi o nic w zamian. Tylko o obecność. Tylko o zaufanie. Więc następnym razem, gdy będzie się rozciągał z brzuchem zwróconym w twoją stronę, nie patrz tylko na zrelaksowane małe zwierzątko. Zobacz otwarte serce. Znak cztery. Ugniata cię łapami. Jeśli kiedykolwiek widziałeś, jak twój kot przyciska łapki do twojego ciała, jakby ugniatał wyimaginowany bochenek chleba, przygotuj się, jesteś świadkiem jednego z najczystszych i najbardziej wzruszających przejawów kociej czułości. Ten gest, który wielu czule nazywa wyrabianiem chleba, ma swoje korzenie w dzieciństwie. Kiedy koty są jeszcze kociętami, wykonują ten ruch podczas karmienia, stymulując produkcję mleka przez matkę. Jest to zachowanie głęboko związane z komfortem, bezpieczeństwem i miłością macierzyńską. Więc kiedy dorosły kot cię ugniata, odwołuje się do bardzo starego wspomnienia emocjonalnego. Mówi bez słów: przy tobie czuję się jak w domu. Jesteś moim pocieszeniem, moim bezpieczeństwem. Niektórzy robią to na kolanach, inni na klatce piersiowej, plecach, a nawet nogach. I nawet jeśli pazury są trochę irytujące, spróbuj zobaczyć ten gest takim, jakim jest, instynktownym uczuciem, sposobem powiedzenia: jesteś dla mnie ważny. Często mruczy, robiąc to. I wtedy jest najbardziej bezbronny, najbardziej poddany, najbardziej z tobą połączony. Pięknie jest myśleć, że w ciszy ugniatania mówi ci: tutaj czuję się kochany. Tutaj mogę być sobą.
Znak pięć. Przynosi niespodziewane prezenty. Czy kiedykolwiek obudziłeś się z zabawką na poduszce? Albo znalazłeś owada, lub coś jeszcze bardziej niezwykłego, tuż za drzwiami sypialni? Cóż, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, te prezenty mają głębokie znaczenie w świecie kotów. Dla nas może się to wydawać mylące. Dlaczego mój kot miałby przynieść mi coś brzydkiego, a nawet obrzydliwego? Ale dla niego jest to deklaracja uczucia i nawet szacunku. Na wolności koty polują, aby nakarmić swoje młode lub podzielić się z członkami stada. Kiedy twój kot przynosi ci prezent, działa jako twój opiekun lub partner myśliwski. To tak, jakby mówił, przyniosłem ci to, ponieważ mi na tobie zależy. Ponieważ jesteś moją rodziną. Nawet koty domowe tak robią. Przynoszą ci zabawki, kawałki papieru, skarpetki, nakrętki od butelek. Nieważne, co to jest, dla nich to cenne. A co najważniejsze, same postanowiły ci to dać. To prosty gest, ale wyrażający intencję, troskę i, tak, miłość. Więc następnym razem, gdy znajdziesz niespodziewany prezent u swoich stóp, spróbuj się uśmiechnąć. Za tym niezręcznym gestem kryje się kocie serce mówiące: myślałem o tobie. Znak sześć. Miauczy tylko do ciebie. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że twój kot miauczy inaczej, gdy jest z tobą, to nie twoja wyobraźnia. To miłość w formie dźwięku. Mało kto o tym wie, ale koty nie miauczą do siebie, gdy są dorosłe. Miauczenie to język stworzony specjalnie dla nas, ludzi. Dowiedziały się, że jest to skuteczny sposób komunikacji z nami. A co więcej, rozwijają spersonalizowane miauczenie dla każdej osoby, z którą mają więź. Dokładnie tak. Jeśli twój kot miauczy w określony sposób, gdy cię widzi, mówi ci, ten dźwięk jest tylko nasz. To mój głos do ciebie. Niektóre miauczą, by prosić o uczucie. Inne po prostu, by cię powitać. Ale są też te miękkie miauczenia, niemal jak leniwe cześć, które pojawiają się w najprostszych momentach, gdy wracasz do domu, gdy wskakuje na łóżko lub po prostu tak. To jak rozmowa między przyjaciółmi. Niepowtarzalna, intymna wymiana zdań, tylko między wami dwojgiem. A teraz nadchodzi najciekawsza część tego filmu. Czy rozpoznajesz miauczenie swojego kota? Czy twój kot ma dźwięk, który jest dla ciebie wyjątkowy? Napisz poniżej w komentarzu o mowie twojego kota. Może to być zabawne, natarczywe lub nawet nieśmiałe miauczenie. Chętnie przeczytam każdą historię. Bo ostatecznie to właśnie te małe dźwięki budują silne więzi. Znak siedem. Śpi obok ciebie.
Niewiele rzeczy jest tak pocieszających, jak miękki ciężar śpiącego kota przy tobie. Ale za tą spokojną sceną kryje się gest głębokiej miłości i absolutnego zaufania. Koty są z natury samotnymi myśliwymi i niezwykle ostrożnymi. Na wolności nigdy nie śpią w miejscach, w których czują się bezbronne. Spanie oznacza całkowite obniżenie czujności. To moment największej kruchości. Więc kiedy twój kot wybiera spanie na twoich kolanach, na twojej piersi, a nawet zwinięty u twoich stóp, mówi: jesteś moją bezpieczną przystanią. Z tobą mogę odpocząć. To zachowanie jest typowe dla silnych więzi emocjonalnych. Nie chodzi tylko o komfort fizyczny, ale także emocjonalny. Dźwięk bicia twojego serca, ciepło twojego ciała, twoja obecność, wszystko to tworzy środowisko, w którym czuje się on chroniony. A co jeszcze słodsze? Wiele kotów robi to, gdy zauważy, że jesteś smutny, zmęczony lub chory. Podejdą do ciebie cicho i się przytulą. To również ich sposób na opiekę nad tobą. Każda wspólna drzemka to głos zaufania. Każda wspólna drzemka to wzmocniona więź. Następnym razem, gdy będzie zasypiał obok ciebie, pamiętaj, dla niego nie ma bezpieczniejszego miejsca niż tam, przy tobie. Znak osiem. Liże cię po twarzy lub włosach. Czy kiedykolwiek zostałeś wykąpany przez swojego kota? Nagle on lub ona zaczyna lizać twoje włosy, czoło, a nawet rękę z niemal ceremonialnym poświęceniem. Na początku może się to wydawać dziwne, ale jest to jeden z najbardziej intymnych i emocjonalnych znaków uczucia, jakie może zaoferować kot. W języku kotów lizanie jest gestem zarezerwowanym dla tych, którzy są częścią najbliższej grupy, zwykle matki i kociąt. Jest to praktyka wynikająca z instynktu troski. Matka liże swoje kocięta, aby je wyczyścić, uspokoić, oznaczyć terytorium i stworzyć więź. Kiedy kot cię liże, mówi ci, uważam cię za część mojej rodziny. Dbam o ciebie. To zachowanie, zwane socjalnym czesaniem, zdarza się tylko wtedy, gdy jest prawdziwe uczucie. Innymi słowy, jeśli cię liże, to dlatego, że głęboko ci ufa i chce to okazać w najbardziej naturalny sposób, jaki zna. Niektórzy robią to, gdy się relaksują. Inni robią to, gdy jesteś spokojniejszy i bardziej zamyślony, jakby wyczuwali, że potrzebujesz tego gestu, tego lekkiego dotyku. To prawie jak odwzajemniona pieszczota. I chociaż jego język jest szorstki, to jednak niesie w sobie słodycz. Następnym razem, gdy podejdzie do ciebie z tym delikatnym spojrzeniem i zacznie cię lizać, zamknij oczy na chwilę. Ponieważ w tym momencie jesteś akceptowana w jego sercu. Znak dziewięć. Pociera głowę o ciebie. Jeśli twój kot kiedykolwiek położył głowę na tobie lub otarł czoło o twoją twarz, brodę, a nawet nogi, wiedz, że zostałeś naznaczony. Ale nie jako własność. Jako część jego serca. Ten gest, znany jako głowa bantyn, jest jednym z najbardziej szczerych przejawów uczuć w kocim świecie.
Kiedy kot ociera się o ciebie, uwalnia feromony przez gruczoły znajdujące się na jego głowie, oznaczając cię jako część swojego terytorium. Ale to wykracza daleko poza własność. W rzeczywistości mówi, jesteś mój, a ja jestem twój. To sposób na stworzenie więzi, wzmocnienie emocjonalnego związku, który istnieje między wami. To kousi odpowiednik cichego uścisku. A co jeszcze ciekawsze, wiele kotów robi to tylko z ludźmi, którym głęboko ufa. To nie jest automatyczne. To coś, co wybierają. Niektóre robią to głową, inne nosem, a nawet bokami pyska. I robią to z uczuciem, spokojnie i z zamiarem. Ten kontakt ma niemal duchową energię. To tak, jakby w tym momencie rozpoznawał cię jako część swojej duszy. Więc następnym razem, gdy potrze cię głową, zamknij oczy i poczuj to. Właśnie otrzymałeś święty gest, pieczęć kociej miłości. dziesięć. Pojawia się, gdy jesteś smutny. Czy zauważyłeś kiedyś, że w twoje najgorsze dni on po prostu się pojawia? Bez wołania, bez hałasu, bez fanfar. Twój kot pojawia się, cicho i podchodzi do ciebie ze spojrzeniem, które wydaje się widzieć więcej niż to, co pokazujesz. Kładzie się blisko, dotyka cię łapką, mruczy głośniej, jakby chciał powiedzieć, jestem tutaj. I czuję to, co ty czujesz. Choć mogą wydawać się niezależne, wiele kotów jest głęboko wrażliwych na emocje ludzi, z którymi nawiązują bliską więź. Zauważają zmiany w twoim oddechu, tonie głosu i sposobie, w jaki chodzisz po domu. A gdy poczują, że jesteś smutny, niespokojny, wyczerpany, oni przychodzą. Nie po to, aby rozwiązać problem, ale po to, aby być z tobą. To właśnie czyni ten znak jednym z najpiękniejszych. Nie wymaga słów ani wyjaśnień. To czysty instynkt, czyste uczucie. Wielu właścicieli mówi, że koty stają się im bliższe, gdy są chore lub pogrążone w żałobie. Jakby kot swoją cichą obecnością mówił, nie jesteś sam. A teraz chcę się dowiedzieć od ciebie. Czy twój kot kiedykolwiek pojawił się w chwili, gdy byłeś smutny? Skomentuj poniżej, jak to było. Kto wie, może twoja historia poruszy również serce kogoś innego, kto dziś potrzebuje towarzystwa. Teraz, gdy znasz te dziesięć sekretnych znaków, możesz już nigdy nie spojrzeć na swojego kota w ten sam sposób. Ponieważ ich miłość zawsze tam była, w subtelnych gestach, przeciągłych spojrzeniach, dzielonych chwilach ciszy. Może myślałeś, że jest po prostu powściągliwy. Może myślałeś, że koty nie kochają tak jak psy.
Ale prawda jest taka, że kochają. Kochają na swój własny sposób. A kiedy nauczysz się widzieć tę miłość, wszystko się zmienia. Każde powolne mrugnięcie, każde nieśmiałe miałknięcie, każde dotknięcie głowy niesie w sobie coś, czego nie da się opisać słowami, ale co czuje się w duszy. Nie potrzebujesz wielkich deklaracji, aby wiedzieć, że jesteś kochany. Po prostu zwróć uwagę na małe rytuały, które powtarzają się dzień po dniu, jak nieustanny szept mówiący: jesteś moim człowiekiem. A jeśli ten film wywołał uśmiech na twojej twarzy, poruszył cię lub przypomniał ci o chwilach spędzonych z twoim kotem, podziel się nim z kimś, kto również kocha koty. Ta wiadomość może dotrzeć dokładnie do tych, którzy jej dzisiaj potrzebują. I oczywiście, nie zapomnij polubić, zasubskrybować kanał i aktywować dzwonek. Tutaj każdy film jest tworzony z miłością. Dla tych, którzy kochają koty takimi, jakie są, wolne, tajemnicze i pełne ukrytej miłości. Do zobaczenia w następnym filmie. Do tego czasu posłuchaj ciszy swojego kota. Mają wiele do powiedzenia.